Cześć, z tej strony Krzysiu. Wiem, może by chcieliście Minecrafta, ale wiem, nie mogę zapłacić no pieniądze, żeby grać, no chciałbym nawet zrobić, ale mama mi nie pozwoli, to może jak będę duży, to tak jak Blow, Stu, no to może, nie wiem, no jak mi pozwoli, to no jak na pewno nagram odcinki, muszę mieć tylko pieniądze. No to dzisiaj wam nic, bo to jest pierwszy odcinek, to chyba wam nic nie pokażę. No, jak subskrybujcie ten, wiem, że to jest głupi na razie kanał, to